Didi, piąte zwycięstwo z rzędu na własnym stadionie. Jak tu się nie cieszyć, tym bardziej, że w perspektywie mecz derbowy już w niedzielę.
No tak, no fajnie, teraz mamy taki, nie przegramy siebie. Kiedyś było na odwrotnie, że na wyjazd zawsze wygraliśmy, siebie remisowaliśmy. Fajnie, że teraz mamy takie dobre tam sekwencje, tam zwycięstwo to siebie. Teraz musimy jak najszybciej teraz też zwycięstwo na wyjazd, nie? Mam nadzieję, tam cały szacunek, to jest derby, nie? To dobry mecz, mam nadzieję, że będzie nasze zwycięstwo na wyjazd.
Wracając jednak do dzisiejszego spotkania, nie tylko trzy ważne trafione bramki, ale też zero z tyłu. Ty jako obrońca pewnie się wyjątkowo z tego cieszysz.
No to brakowało też, bo dawno nie graliśmy zero z tyłu i zawsze my zawodniki cały czas tam mówiliśmy, że musimy kiedyś tam w końcu grać mecz z tyłu. Fajnie, że dzisiaj że wyszło, że graliśmy zero z tyłu i trafiliśmy trzy bramka. Mam nadzieję, że jeszcze mamy takie dużo zero z tyłu.
Ten mecz mógł się zacząć dla ciebie nie najlepiej, bo groźne, agresywne zagranie Michała Maka, za które dostał czerwoną kartkę właśnie na tobie. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No on próbował tam mi kopnął, na szczęście nie trafił tak mocno, nie? Trafił mnie, tam na 100% mnie trafił, ale nie był tak mocno, ale delikatnie mnie trafił. Ale to fajnie taki, dla nas tak fajnie oczywiście, że tak wyszło, że została tego czerwona karta, zdecydowanie dla nas było trochę lepiej ten mecz. I fajnie, że najważniejsze, że skończył mecz i tam i 3 punkty dla nas.
Właśnie, 3 punkty dla nas te z Lechią Gdańsk. Ten przeciwnik nadal dla ciebie jest wyjątkowy, biorąc pod uwagę, że to twój były klub?
Nie, to bardziej tam ja bardzo szanuję kibiców Lechia, bo zawsze mam nawet jak bo mam mieszkanie w Gdańsku, zawsze jak jestem w Gdańsku, dobrze mnie traktuje. Zawsze będzie szanować tam kibica, bo mnie szanuje do dzisiaj. On także, wiesz, tam, ale na pewno ja będzie walczył, żeby zawsze Cracovia, obojętnie z kim, żeby kończył mecz z 3 punkty.